Cześć, ja jestem Marlena i w dzisiejszym odcinku omówiam pięć robotów sprzątających z różnego przedziału cenowego, żebyśmy mogli zobaczyć, co zyskujemy lub co tracimy dzięki dopłacie. Czy te urządzenia, które wybrałam, są najlepsze? Według mnie na pewno są ciekawe i jeśli w tym momencie decydowałabym się na zakup, to zwróciłabym uwagę właśnie na te. Robot sprzątający to urządzenie zasilane baterią, które bez naszej pomocy ma sprzątać zanieczyszczenia, zabrudzenia z podłogi. Może to być tylko odkurzanie, ale możemy też również wybrać model, który ma na przykład funkcję mopowania. Może też posiadać stację dokującą, czyli po zakończeniu pracy wraca do bazy w celu naładowania baterii. Możemy też wybrać model bez takiej stacji. Wtedy my musimy pamiętać o podłączeniu go do ładowania. Może też być combo, czyli stacja ładująco-oczyszczająca, czyli on wraca do bazy w celu naładowania baterii, ale też samoczynnego opróżnienia pojemnika. Jeszcze zachęcam do subskrypcji, jeśli lubicie oglądać testy, recenzje, rankingi różnego rodzaju sprzętów. Myślę, że zacznę od propozycji robota sprzątającego, który jest najtańszy i następnie wraz ze wzrostem ceny kolejnych robotów będziemy mogli zobaczyć, co zyskujemy dzięki dopłacie, a ceny tych topowych robotów są naprawdę wysokie. Pierwsza moja propozycja to robot sprzątający Xiaomi Robot Vacuum S dziesięć. W tym momencie jego cena to około siedemset sześćdziesiąt cztery złote, więc wygląda to bardzo dobrze, bo w zestawie jest stacja dokująca i robot automatycznie powraca do bazy i ładuje baterię, kiedy zakończy pracę lub gdy bateria się wyczerpie. Czas pracy, jaki podaje producent, to sto trzydzieści minut, ale ta wartość odnosi się tylko do sprzątania w trybie standardowym, a jeśli akumulator rozładuje się, to czas potrzebny na ponowne naładowanie to pięć godzin. Ten robot ma opcję mopowania, ale przede wszystkim jego zadaniem jest odkurzanie i tu najważniejszym parametrem będzie moc ssania, która w tym przypadku wynosi cztery tysiące paskali. Myślę, że z kurzem, sierścią czy włosami nie będzie problemu. Mam wątpliwości, czy będzie wystarczający na dywanach. Pojemnik na kurz ma pojemność trzy dziesiąte litra i jest to pojemnik dwa w jednym, czyli też jest zbiornikiem na wodę do zmywania na mokro. Ma trzy różne ustawienia wody do dopasowania do rodzaju podłogi i do stopnia zabrudzenia. Może mopować w kształcie litery S lub Y, który ma bardziej przypominać ręczne mopowanie. Jest wyposażony w nawigację laserową, czujniki, dzięki którym powinien rozpoznawać otoczenie i ochronić odkurzacz przed na przykład uszkodzeniem i spadaniem z krawędzi lub stworzyć dokładną mapę domu. Po połączeniu z aplikacją Mi Home może wygenerować mapy i dostosować harmonogram sprzątania i pracować tak, jak nam to pasuje. Oprócz podziałów na strefy, zaznaczania obszarów, które ma sprzątać, można również wybrać obszar, którego nie chcemy ruszać, czyli ustawić mu wirtualną ścianę. Hałas, jaki generuje, to sześćdziesiąt decybeli i jego wysokość to dziewięć przecinek czterdzieści pięć setnych centymetra, więc warto sprawdzić, czy wjedzie pod każdy fotel, kanapę czy szafkę. Akurat ten robot sprzątający widziałam w sklepach i prezentuje się naprawdę dobrze, więc raczej nie zepsuje nam wystroju mieszkania jeśli gdzieś na widoku będzie stał, czy jeździł i sprzątał. Zawartość zestawu zawiera oprócz robota sprzątającego pojemnik na kurz i wodę, szczotkę główną, szczotkę do czyszczenia, szczotkę boczną, stację ładującą, ładowarkę, podkładkę, dokumentację. Przechodzimy do drugiej propozycji i nią jest robot sprzątający ROBOROCK Q pięć Pro Plus. I jego cena to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych. Oczywiście w zależności jaki sklep wybierzemy. Tak jak w poprzednim robocie mamy stację ładowania, do której wraca po zakończeniu sprzątania, a czas pracy na jednym ładowaniu to około cztery godziny, więc dużo więcej niż poprzedni robot. Czas ładowania akumulatora wynosi sześć godzin. Hałas, jaki robi ten odkurzacz, to sześćdziesiąt siedem decybeli, ale jego moc ssąca jest znacznie większa niż w poprzednim, bo wynosi pięć tysięcy pięćset paskali, więc z sierścią i włosami nie będzie problemu i być może na dywanach też sobie świetnie poradzi. Zastosowana gumowa szczotka ma zwiększyć wydajność odkurzania i rozwiązać problem wciągania włosów. Zbiornik na kurz ma pojemność siedemset siedemdziesiąt mililitrów i to, czego we wcześniejszym robocie nie było, to stacja jest autoopróżniająca, w której znajduje się worek na kurz o pojemności dwa i pół litra. Teoretycznie przez jakiś czas w ogóle nie musimy nic przy nią robić, a on powinien kilka dni pracować. W tym samym czasie oprócz odkurzania może myć podłogę, ale tak się zastanawiam, czy to będzie faktycznie mycie, czy bardziej zmoczenie jej. Mało informacji opisujących tą funkcję znalazłam. Tutaj też jest nawigacja laserowa, która tworzy mapy, żeby efektywniej zaplanować sprzątanie domu. I oczywiście jest aplikacja do sterowania, możemy spersonalizować harmonogram, ustawić godziny, tryb sprzątania. W opakowaniu znajdziemy robota, dwie szczotki gumowe, szczotkę boczną, stację samooczyszczającą, kartę gwarancyjną i instrukcję w języku polskim. Cena zaczyna niestety już trochę rosnąć, bo kolejny robot sprzątający kosztuje tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a jest to Philips Aqua siedem tysięcy. Bez wyjątku on również posiada stację ładującą, ale bateria pozwala na tylko sto osiemdziesiąt minut pracy. Chociaż producent podaje, że ten czas powinien wystarczyć na posprzątanie stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych podłogi, natomiast czas ładowania akumulatora to aż sześć i pół godziny. Moc ssąca tego robota sprzątającego to pięć tysięcy paskali, posiada cztery poziomy jak eko, normalny, wysoki i maksymalny tryb. W tym samym czasie może myć podłogę i producent chwali się technologią mopa wibracyjnego czterysta trzydzieści cykli na minutę, który ma usunąć do dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent bakterii oraz poradzi sobie z zaschniętym błotem. Pojemność pojemnika na kurz to trzysta mililitrów, a na wodę dwieście czterdzieści mililitrów i powinno to wystarczyć na umycie do stu trzydziestu metrów kwadratowych podłogi. Nie zaskoczę tym, że posiada czujniki do omijania przeszkód i sprzątania obszaru wokół nich oraz nawigację laserową do tworzenia map mieszkania, które są zapisywane w aplikacji, dzięki której możemy kontrolować pracę tego robota, tworząc wirtualne ściany dla niego. Jego wysokość to dziewięć i siedem dziesiątych centymetra i maksymalny poziom hałasu to sześćdziesiąt pięć decybeli. W zestawie robot, stacja ładująca, dwie ściereczki mopujące, akcesorium do czyszczenia, filtr, podkładka pod bazę, przód zasilający, szczotka boczna, szczotka główna. I już czwarty robot sprzątający, czyli TEFAL X-Plorer S dwieście czterdzieści A I plus R G dziewięć sześć dziewięć pięć. Na pewno różni się kształtem od poprzednich, jego design jest w kształcie litery D i różni się też ceną, która wynosi dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czas pracy na jednym ładowaniu to tylko sto dwadzieścia minut, a czas potrzebny na ponowne naładowanie baterii wynosi dwieście czterdzieści minut. W zestawie jest baza, do której automatycznie powraca w celu naładowania baterii. Może czas pracy na jednym ładowaniu nie jest imponujący, ale już siła ssania wynosi osiem tysięcy paskali, więc ten parametr dość wybija się na tle tańszych propozycji. W tym modelu dostajemy automatyczną stację samoopróżniającą, która usuwa zabrudzenia z robota. Posiada ona worek o pojemności cztery i pół litra, a w robocie pojemnik na kurz ma pojemność zero przecinek trzydzieści pięć setnych litra. Znowu dostajemy dwa w jednym, czyli oprócz odkurzania jest mopowanie. Jest to mop wibracyjny, czterysta cykli na minutę i w zestawie są trzy typy ściereczek. Nawigacja laserowa, mapowanie mieszkania, omijanie bardzo małych przedmiotów, to wszystko zostało umieszczone w tym robocie. Zdalne sterowanie z aplikacji, które daje możliwości personalizowania map, wyboru trybu pracy, tworzenia harmonogramów czy wyznaczania stref i wykluczania obszarów. Wysokość robota to dziewięć i pięć dziesiątych centymetra, a poziom hałasu to sześćdziesiąt pięć decybeli. W zestawie znajdziemy szczotkę boczną, szczotkę silikonową z łosiem, trzy ściereczki mopujące, trzy worki, stację samooczyszczającą, instrukcję i gwarancję. Na sam koniec robot z bardzo wysokiej półki cenowej, czyli ROBOROCK S osiem Max Ultra, który kosztuje, uwaga, pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na szczęście nie tylko ceną się wyróżnia, ale też mocą ssącą dziesięć tysięcy paskali, czyli jest duża szansa, że włosy, sierść i większe nieczystości będą zebrane z podłogi czy dywanów. Po zakończeniu pracy lub na żądanie wraca do bazy ładującej w celu naładowania baterii lub żeby opróżnić zbiornik na kurz. Tak, jest automatyczne opróżnianie zbiornika o pojemności zero przecinek dwadzieścia siedem setnych litra. Czas pracy robota na jednym ładowaniu wynosi sto osiemdziesiąt minut, a czas ładowania akumulatora to cztery godziny. Jeśli chodzi o mopowanie, to mamy tutaj kilka innych rozwiązań. Po pierwsze, technologia mopowania sonicznego, podwójny moduł wibracyjny o częstotliwości cztery tysiące na minutę. Po powrocie do stacji dokującej następuje mycie mopa za pomocą ciepłej wody o temperaturze do sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Jeśli robot wjedzie na dywan, to mop unosi się na wysokość dwóch centymetrów, ale też szczotki mogą się unosić, jeśli robot przejeżdża przez posprzątany obszar, na przykład wraca do bazy. Powinien też rozpoznawać brud i dostosowywać moc albo zwiększać moc ssania, a jeśli są zaschnięte plamy, to dozować większą ilość wody. Ma wbudowane czujniki, więc ryzyko, że robot spadnie ze schodów czy coś zniszczy, powinno być niewielkie. Dzięki aplikacji możemy kontrolować działania urządzenia, tworzyć wirtualne ściany, podczas sprzątania tworzy mapy mieszkania i wykrywa zwierzęta. W zestawie znajdziemy robota, stację bazową wielofunkcyjną, kabel zasilający, filtr, worek, ściereczkę i instrukcję obsługi. Na koniec możemy zerknąć do tabeli i porównać różnice między nimi na tych podstawowych funkcjach, parametrach. Jeśli chodzi o cenę i czas pracy na jednym ładowaniu, to najlepiej wypada ROBOROCK Q pięć Pro Plus, a już dużo gorzej ROBOROCK S osiem Max Ultra oraz TEFAL X-Plorer S dwieście czterdzieści. Najmniejszy zbiornik na kurz ma najdroższy robot, a największy w drugiej propozycji. Jeśli chodzi o poziom hałasu, to jest porównywalny u wszystkich, ale moc ssąca najwyższa jest u Roborock S osiem MaxV, a najniższa przy najtańszej propozycji. W każdej z tych propozycji mamy aplikację, stację ładującą, mopowanie, nawigację laserową, czujniki, ale zdecydowanie większą ilością bajerów, możliwości może się pochwalić najdroższa propozycja. To są bardzo fajne urządzenia, rozwiązania, które mogą pomóc utrzymać dom, mieszkanie w czystości bez naszej ingerencji, a nawet naszej obecności. Zaczynając pracę nad tym filmem, myślałam, że to są rozwiązania bardziej do dużych powierzchni, bo takie mieszkania czterdzieści, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt metrów kwadratowych są łatwiejsze do utrzymania. Ja odkurzam codziennie i zajmuje mi to jakieś piętnaście minut, więc nie jest to jakiś duży problem, ale jak pomyślę, że taki odkurzacz mógłby trzy razy dziennie oczyszczać podłogę, to byłoby zdecydowanie czyściej. Przez to, że mój piesek ma dużo sierści i teraz znowu zaczął ją intensywnie gubić, to po dziesięciu minutach od odkurzania znowu jest pełno futra. Dodatkowo to mopowanie. Nawet jeśli nie byłoby to takie dokładne jak przy ręcznym myciu mopem czy mopem parowym, to codzienne mycie podłogi da więcej niż tylko dwa razy w tygodniu. Ja pewnie się pozastanawiam, czy w moim przypadku warto dokonać takiej inwestycji i zachęcam do zapoznania się z tymi urządzeniami. Przedział cenowy i ilość dostępna na rynku jest naprawdę duża i stale rośnie, a jeśli ktoś ma i używa, możesz podzielić się w komentarzu, czy jest zadowolony i czy może wystarczy kupić taki budżetowy, czy jednak trzeba dopłacić więcej, żeby mieć faktycznie jakieś efekty. W tym odcinku to wszystko. Jeśli dotarliście do końca i podobał Wam się ten film, to będzie mi bardzo miło za łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć!